Drop it.
Let me hit it, girl.
Yeah.
Siema, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak streamować przez przeglądarkę internetową. <clears throat> A więc tak, yy, pokażę Wam dzisiaj dwa serwisy. Postaram się je dobrze opisać, yy, które według mnie są dla mnie najlepsze, które według mnie są dla mnie, <laughs> które według mnie są najlepsze. I tak, zacznijmy może, przejdźmy już sobie od razu na adres justin kropka t v. Tak. To jest dosyć taki średnio popularny serwis, tak naprawdę, bo na przykład za chwilę Wam pokażę taki naprawdę popularny serwis, czyli Ustream, ale to już za chwilkę, czekaj, coś mi się tu nie chce ładować, F P S-y mi tu cały czas, F P S-y mi tutaj cały czas yy, zasłaniają. Dobra, jesteśmy już. I tak, na tej stronie to jest strona główna. Mamy tutaj wyświetlane to, to co y, najbardziej można powiedzieć popularne streamy. I tak, y, tu możecie się zalogować, przejść do, do domu, home, tak naprawdę do homepage, czyli do, do takiego dashboardu. Y, no, you are, aha, dobra, spoko. Ja żadnych y, kanałów tutaj nie, nie subskrybuję, że tak można to powiedzieć. Jasne, że tak można to powiedzieć. I tak, with channel, message, czyli wiadomości, videos, y, wideo, no, wideo, y, filmy i settings, ustawienia. Sprawdźmy sobie ustawienia, naprawdę muszę wam powiedzieć, że w ogóle na nie nie patrzyłem, w ogóle ich nie sprawdzałem. <clears throat> I te, tak naprawdę, te streamy nie nadają się do tego, by, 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 o Jezu, by nagrywać, streamować z nich gry. Najbardziej, yy, najle-, najlepiej pobieracie sobie XSplita, najlepiej sobie też również go wykupić i streamujecie na Twitcha. Znaczy, możecie sobie wybrać, ale ja najbardziej polecam na Twitcha, polecam na Twitcha, bo na przykład na Ustreama musicie mieć cztery megabajty w górę, żeby wam się nie lagowało. Tutaj jest chat, design, members i purchases, czyli do kupienia. Dobra, teraz przejdźmy do broadcast.
Opiszę teraz Wam, na czym polega to streamowanie. Ok. Niech nam się tutaj wszystko za... Tutaj jest również taki program jak Wirecast, z którego najlepiej też się streamuje kamerę. Dobra, zaczekajmy, że nam się tutaj, wiecie, nagrywam, to też nie będzie za szybkie. Nie, tak naprawdę to też nie jestem u siebie i teraz pewnie tego odcink-, ten odcinek dopiero wrzucę, jak będę u siebie. Tak to będzie wyglądało. Ale na blogu jestem teraz cały czas. O Jezu, tak długo by się ładowało, masakra. Na blogu jestem cały czas. Kiedyś muszę jakieś social media nagrać. Ogólnie, gdzie porozmawiamy sobie o tym blogu. Dobra. Yy, tak naprawdę niewiele, niewiele jest tutaj do myślenia, jeżeli chodzi o tą kamerę, bo tylko, wiecie, u-, ustawienie wideo i kamery i to jest, y, wielka filozofia i kliknięcie startu, nie? Dobra, i następnym serwisem jest ustream kropka t v. ustream kropka t v, ok. I to jest już, jak już mówiłem, y, to jest naprawdę bardzo popularny serwis. Już jesteście zalogowani, przejście. Tutaj nie będę Wam dokładnie tak samo opisywał, ale po prostu powiem Wam tylko tyle, że ten serwis jest niezwykle popularny. Yy, teraz otwiera nam się nowe okno, to będziemy mogli streamować. Ja też może be-, zajmę się streamem przez Ustreama, chociaż o wiele bardziej muszę Wam powiedzieć, że wolę, wolę tego, wolę, yy, Justin T V, jeżeli chodzi o taką kamerę przez przeglądarkę. Dobra, więc to tyle. Yy, cześć. I subskrybujcie nasz kanał, dawajcie łapki. Siema.